Star, dziś nagrywam rano. Tu, pols tu polski najlepszy raper i będzie duży paper. To była dziecia, walnęła się w okno, potem ja mówiłem halo, potem karetka przyjechała, a nawet ja nie dzwoniłem, ale po kogoś innego. I powiedziałem, tu jest jedna osoba, to najpierw ją, a potem tego pana, który nie ma oczu. Potem ja, potem co? Nie wiedziałem, co się, no, co on był szczęśliwy jak on. Potem było fajnie, nie miałem nic wspólnego z on nagrywa mnie z kamerą, chyba. Walnąłem go łopatą, a on mi z buta w głowę, potem nie wiedziałem, co się dzieje, w sąsiednim łóżku dostałem, a tu polski raper wbija tu, nie wiem, o co mu chodzi, mówię tu. Piosenka już tyle, hu, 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 hu. Chodzi odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, dwa. Jest za. Oto pa!